Logo to jest taki znak firmowy. Znak firmowy znak nowy firmowy. Prawi, tej platformy? platformy. Jak ja, wygląda? Dobry wieczór Państwo. Dzisiaj oto tym oto e, flaumastrem narysuję logo e, tej nowej nowej naszej organizacji e, politycznej... Tu oto, piórkę węgla nie to ma. jest piórko mhm. e, jednocześnie i węgiel z kompalni węgla kamiennego. Proszę Państwa, takie oto logo tutaj e, delikatnie, jakby leciutko tutaj w kierunku kolbuszowy e, taki jakby drugi podbródek występuje tutaj e, w.. Tak o, o tą stronę idziemy z tym, że tutaj jakby chudziej, tak chudziej, a tutaj jakby e, bardziej gębą pełną. I teraz idziemy na górę ku północy i tutaj w okręgu, około Kaliningradzkim zawracamy oraz z tej strony prowadzimy taki oto chwęski ja Przepraszam pana, Co? jak panie umie rysować, to niech pan mnie poprosi. Miał narysować takie kółko, mu się nie zeszło. Nie, to, o, to, o to, jak człowiek niewiedzący pyta. Toż to nie jest, to Hel jest. To, jest, to symbo jest, symbolizuje taki nieuczesany kosmik imienia marszałka Płożyńskiego, bo on są pochodzący z tych rejonów. A to, to, to taki cupelek, cu cupelek to Hel. A, I to jest, a to Polska a to, właśnie! O, widać jak to aktor to używając mózgu swego zrozumiał. I oto teraz, na tym oto polskiej konturze, malujemy uśmiech. Taki oto, od przepraszeniem ucha do ucha, z tym, że uchów jeszcze nie ma. Tutaj on się zaczyna w takiej miejscowości, proszę państwa, gdzie jest otoczony przez policję, są takie wykopki. Tam, no, gdzie chłopi no, jeżdżą ze swoimi aktami własności, jeżdżą orać, na bło, na bło. bo inaczej policja nie przypuści z tej strony, a tu jest druga miejscowość Świecko Świecko to jest miejscowość, która tak bardzo zdziwiła jak z Bundestagu przyjechali na motorach jedzą do kraju katolickiego a tu wita ich Świecko I co, zawrócili tymi motory. nie ma... pojedą dalej z przyjechali? z i śpali w Kaliszu gdzie słynny Kalisz się pocałował i teraz a proszę... a wie pan, pa że Kalisz wygrał z Walędziakiem mów pan dalej i teraz proszę <laughs> państwa do tej oto Polski Uśmiech, nie, domalujemy oczko Oczko jedno to jest oczko Warszawa, a drugie oczko to Poznań i linia Wisły. A czemu tak jakaś dziwnie się panu ten kynol tak zakrzywił? w normalnego nie można było narysować? To jest linia Wisły, a tutaj wciela się takie malutkie, zawinięte, nieco zapomniane oczko od krakowskiej czapki rogatywki. A tu, tutaj, tutaj może lądować ten e, e, helikopter to, jakby pana... Nie, taki tu, helikopter niemieckiego, tu jest odra i nysa jest. O, na, to jest bogą. A jak ucha do ucha, to pan te ucha chociaż. To z okręgu karinigradskiego, a to A tutaj neutronowka druga. No i tutaj troszkę widać Szwecji taki cypie. A Dlaczego ten beret jest bez takiego my, my, tego, fantasia? fantasia Bo to jest szwedzki beret mm -hmm. od 1968 roku. I mm -hmm. dzisiaj, proszę Państwa, jak Państwo kiedyś mm -hmm. będziecie zwiedzali kraj nasz, jedźcie sobie tędy i zauważcie, że tu przy nosie jest krakowskie oczkopawie od czapki rogatyszkie. Oto taką platformą. <laughs> Może ja bym jeszcze tutaj dorysował takie wmusiki i tutaj czapeczkę na lewo bardziej bym tutaj zakręcił, tu bym dodał taki cypelek i, I taki wychodzi taki jakby OPZZ. No i co to dużo mówić profesor. Jeremek nie, nie ma wstępu na platformę.